Siemanko, dzisiaj będziemy sobie testować pulpę mango. Ja ogólnie jestem ogromnym fanem takiej pulpy bananowej. Mango jeszcze nigdy nie miałem okazji spróbować, dlatego jak tylko zobaczyłem, to postanowiłem kupić. W 100 gramach produktu 88 kalorii, <laughs> 21 gramów węglowodanów, 0 gramów białka. Ja to kupiłem na promocji za 5 zł w hipermarkecie, nie wiem, ile to normalnie kosztuje. Dobra, najpierw tak stestujemy. Powiem wam, że bardzo dobre. Chociaż spodziewałem się chyba czegoś lepszego. Ale oczywiście nie jemy tego samego, tylko na przykład serkiem wiejskim, twarogiem lub jogurtem naturalnym. Dodałem do serka wiejskiego dwie łyżki tej pulpy i powiem wam szczerze, kompletnie rozczarowanie. Ta pulpa nie nadała w ogóle słodyczy dla serka wiejskiego, a druga rzecz to ten serek wiejski kompletnie zabił smak tej pulpy. Jak macie do wyboru taką z bananów, to polecam, jest zajebista, 9 na 10. A tej raczej więcej nie kupię, niestety się nie nadaje do takich rzeczy, jak ja używam. Ale 6 na 10 można dać.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Ma sprawdzenie kalorii. Energetyk 50, białko 60 gramów 240, mleko 200 ml 90, twaróg kilogramowy 920, galaretka 90, szynka 400 gramów 400, 1790. Spaliłem 2700, łącznie minus 910 kalorii. Dzień dobry. Wtorek, ważenie tabletki, idziemy do pracy. Wow, wow, 77,1. Tabletki, ale może najpierw się ubiorę, nie chcę marznąć. Powiem wam, że ostatnio, odkąd zacząłem codziennie przyjmować białko i to duże ilości, bo po 60 gramów, zaobserwowałem dwie rzeczy. Czasami mam bardzo nieprzyjemnie pachnące bąki, ale to po wegańskim. A druga rzecz to Nie czuję tak głodu. Wiecie, normalnie to zjadałem kilogram szynki, kilogram twarogu. Ja jeszcze musiałem czymś poprawić, jakimś puddingiem czy coś. A teraz wziąłem kilogram twarogu, nie wiem, 400 gramów szynki, może 600 i wystarczająco jest. Paragon z Biedry. Wczoraj testowałem to białko mlekowite waniliowe i cały czas chodzi mi po głowie, żeby pójść i kupić dwa opakowania, bo jest naprawdę dobre. Z tym, że miałem w planach przetestować jeszcze kilka innych rodzajów białek i się waham, czy testować te inne rodzaje, czy już nie testować białek, tylko kupować mlekowite. W sumie jak znalazłem taki bardzo, bardzo dobry produkt, który mi smakuje, to po co mam inne testować, nie? Ale są też tańsze, bo są takie białka, które za 100 zł kupię 3 kg. Jakiś Great One czy coś tam. Może takie spróbuję. Nie wiem. Mam kilka na Guilt Free jeszcze w koszyku dodanych, <coughs> które też bym bardzo chciał spróbować. Mam. No te Great One bym chciał spróbować, bo jest dużo tańsze od Mlekowity, dwukrotnie tańsze. No, to różnie jest. <coughs> Jaka temperatura dzisiaj? O, 3 stopnie. Nieźle. Opady o 11. Mi w stópki jeszcze zimno. Zawsze co rano biorę sobie dwa listki papieru. <clears throat> Bo jak jest zimno, to z nosa leci i po całym dniu ta chusteczka wygląda tak, znaczy ten papier. A czasami nawet 4. Może wystarczy na cały dzień. Dobra. Tabletki, energetyk, wychodzimy.
Pamiętacie mój plan 72 kg do 1 kwietnia, czyli 75 kg do końca lutego. Mamy dzisiaj 23 lutego. 5 tygodni mam na zrzucenie 2 kg jeszcze. Jak się nic nie wypieprzy, powinno się udać. Elo. Dzień dobry. Słuchajcie, wczoraj obiecałem wam, że dzisiaj będzie dużo kontentu, unboxingi i fajne rzeczy, ale paczki jeszcze do mnie nie dotarły. To znaczy dotarły do mnie dwie, ale nie te, na które czekałem, także rozpakujemy sobie dwie, a jak dzisiaj przyjdą pozostałe, to będzie ciekawie, a jak nie, to jutro będzie ciekawie. A to już nie ode mnie zależy, także sorry. Przyszły dwa takie maleństwa. Najpierw może tą dużą otworzymy. Tam, tadadam. Patrzcie, co tu jest. 3 kilo czerwonego jalapeno Helcom. Nieźle. Helcom zielone jalapeno. Oraz dym, jalapeno zielone krojone bez konserwantów. Arriba. Dobra, czas na drugą paczkę i powiem wam, że dobra wiadomość, bo właśnie dostałem informację, że pozostałe paczki też już są do odbioru w Żabce. Znaczy tak mam nadzieję, że pozostałe, bo dostałem info o jednej, ale pewnie wszystkie są. To jedna sprzedawca był. Co my tu mamy? To jest... Wow. Czujnik otwarcia drzwi. Nigdy czegoś takiego nie testowałem, ale podobno fajny. Teraz zobaczymy, jak on wygląda. Jeszcze aplikację pewnie będę musiał ściągnąć najpierw. Dajcie mi chwilę. Czujnik prezentuje się tak. Mamy dwie baterie.
Mamy jakieś śrubki, taśmę do montażu. I mamy tutaj takie coś. To podobno ma działać tak, że... A może na drzwiach to wam pokażę. Teraz zobaczymy na drzwiach. No dobra, tu macie moje drzwi wejściowe, nie? To ma działać tak, że coś takiego. Nie wiem, czy z takiej odległości to będzie działać. Ale jak ktoś otworzy drzwi, to to odjedzie i włączy alarm. Mam nadzieję, że czaicie. Jestem ciekaw, jak to, z jakiej odległości to działa. Tutaj teoretycznie może być coś takiego, że tutaj będę musiał przykleić. Nie wiem. Najpierw włożę baterię, zainstaluję aplikację, zobaczę, z jakiej odległości to działa i później zamontuję i wam pokażę. Albo i nie pokażę, jak nie będzie działać. Dobra, może mój czujnik nie jest najpiękniej zamontowany. <laughs> Po prostu szarą taśmą go przykleiłem, ale najważniejsze, żeby działał. Robię test. Otwieram drzwi. Drzwi są otwarte. No i co? O, dostałem powiadomienie. Drzwi otwarte. Zamykamy. Dostałem powiadomienie. Drzwi zamknięte. Działa, działa. Swoją drogą to patrzę, że moje drzwi zaczynają <laughs> dosyć zabawnie wyglądać. Tutaj mi się zamek zepsuł i żeby nikt nie przekręcał tego, bo się <laughs> drzwi zaczyna... Nie potrafię się wysłowić. Drzwi się zacinają. To zakleiłem taśmą, żeby nikogo nie kusiło. Tutaj na górze mi haczyk odpadł i nie chciał się na klej na gorąco kleić, to też srebrną taśmę wziąłem. Tam też wziąłem srebrną taśmę, żeby nie odpadło. Że powinienem całe te drzwi zakleić na srebrne. <laughs>
I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah.